No siemanko, moi drodzy widzowie, dzisiaj wielki powrót na ten, moi drodzy, kanał. Tak, moi drodzy, wiele osób nie wierzyło, że po kilku miesiącach wrócę na ten kanał, ale tak, wracam. Dzisiaj, moi drodzy, gramy w Apokalipsę na Robloxie, tak jak zresztą przystało tradycję na to, moi drodzy, kanał. No i co, mam nadzieję, że wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie, moi drodzy, dwie łapki w górę, będzie kolejny film pod tym moim kanałem, moi drodzy, więc warto po prostu obserwować mnie na bieżąco i subskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. No i co, ja, moi drodzy, niezbędnie nie przedłużam, tylko zapraszam was do oglądania. A więc dzisiaj, moi drodzy, gramy w trybie normalnym, a w następnym odcinku, jeżeli wam się spodoba, no to, moi drodzy, zagramy tryb trudny albo mod apokalipsy, więc naprawdę, moi drodzy, warto zostawiać łapki w górę i zostawiać komentarze, żeby po prostu było więcej takich filmów, na tym moim kanale. Więc, moi drodzy, klikamy sobie tryb normalny. Mam nadzieję, że nie będzie od razu strzelaniny, tylko będzie jakieś wejście. Ale mi się wydaje, moi drodzy, że na tej grze właśnie się od razu schodzi do gry. I mamy tutaj codzienne nagranie na nagrodę za logowanie, więc, moi drodzy, jeżeli będę się codziennie logował, będę miał różne skrzynki do złotej. Na razie mam, moi drodzy, brązową, więc okej. Mamy tutaj moją broń, no nie jest na razie jakby najlepsza, ale zobaczymy, może mamy jakieś, moi drodzy, skórki lub amunicję, ale widzę, że mamy wszystko zablokowane, więc ja już, moi drodzy, nie przedłużam ze zbędnym graniem, tylko zaczynamy i od razu, moi drodzy, musimy strzelać do zombiaków, żeby po prostu przejść. Moi drodzy, jak widzicie, wszystko na razie jest no trochę źle, ponieważ trzeba, moi drodzy, odbudowywać tutaj właśnie nasze zabudowy. Moi drodzy, jest takie zadanie, żeby po prostu przejść jak najwięcej fal. Myślę, że odcinek nie będzie długo trwał, bo to jest, moi drodzy, wielki powrót, więc na razie sobie tak będziemy grać free to play i nie będziemy, moi drodzy, po prostu jakoś zbędnie tutaj, no można tak powiedzieć, gadać, tylko będziemy, moi drodzy, więcej robić. Ale no niestety ona jakoś zbytnio nie ogarnia. Tutaj, moi drodzy, mamy zabudowę właśnie, o tej mówiłem. Zaraz ja sobie tutaj normalnie odbuduję. I Jezus Maria, co on robi? Jezus, jaki piesek, dobra. Już leżysz tutaj, chłopie, ty już cię nie ma. Słaba trochę ta broń, bo ja bym może miał jakiegoś RPG-a albo cokolwiek, to może by to ładnie wychodziło mi zawijanie. No ale no cóż, początek gry jest właśnie taki zawsze. Dobra, ten chłop se wybuchnie, to niech se wybuchnie.
Ja idę odbudować, nie wiem, gdzie to właśnie jest, czy to jest tutaj, o, tutaj właśnie gdzieś. I chcę odbudować, moi drodzy, te dwie bramy, ponieważ no, tak to no, za dużo zombiaków wchodzi. O, gościu, ty już leżysz, dobra, ty już śpisz. Tutaj odbudowane, odbudowane ładnie wszystko. I tutaj też sobie odbudujemy, żeby, moi drodzy, jak najmniej zombiaków właśnie było. I strzelamy heady, żeby po prostu więcej HP zadawał. Pyk. Moi drodzy, ja już tutaj się wbiłem chyba na arenę, gdzie jest 12 fal już przeszli. Więc no powiem wam, że naprawdę jest duża fala, jeżeli chodzi o właśnie tą grę. I sobie, moi drodzy, odbudowywuję, bo nie wiem, czy te chłopy w ogóle coś będą robić tutaj, a tak to będzie mniejsze ryzyko, że po prostu zginiemy. Nasza drużyna. Właśnie szukam tutaj, moi drodzy, jak najwięcej, żeby odbudować. A tutaj mam granat, okej. Czyli pod G mam granat. No to się przyda się na pewno. Zaraz, moi drodzy, będzie tutaj wjazd normalnie przez płot zombiaków, więc trzeba się właśnie przygotować, o tym właśnie mówiłem, nadchodzące zombie. Więc, moi drodzy, patrzymy, gdzie oni mogą być. Okej, moi drodzy, zdobyłem już właśnie pierwszego zombiaka i drugiego zaraz tutaj kropnę. Tutaj mamy coś, to jest, moi drodzy, snajper od 1000 punktów, ale na razie nie będę się tym zajmował, ponieważ ja chcę, moi drodzy, trochę ponabijać sobie punktów, bo tutaj macie po waszej prawej stronie górny róg. Mamy tutaj punkty, które trzeba po prostu, moi drodzy, zbierać. I staram się, moi drodzy, aktywować jeszcze może tą broń i będzie, moi drodzy, samo strzelać. Ale powiem wam, że to słabe jest takie, tak, to jest właśnie ładowanie 47 sekund albo 47 nabojów, coś takiego. A mi się wydaje, że to są naboje właśnie. Na razie, zobaczymy, moi drodzy, czy to w ogóle jakoś wyjdzie nam dobrze, bo tutaj już fala też się, moi drodzy, rozkręca, jak widać, one zaczynają biegać, te zombiaki, więc to już jest, no, niedobrze, niedobrze. A dzików postrzelamy i odblokowaliśmy, moi drodzy, chyba broń nową. Nie wiem, czy ja już miałem ją wcześniej w pasku, ale mi się wydaje, że chyba tak, więc sobie postrzelamy trochę z tej, bo ta, moi drodzy, M16 to jest po prostu OP. No i mamy 13 rundę, więc naprawdę daleko zaszliśmy już, moi drodzy. Myślałem, że te rundy będą bardziej skomplikowane, a tu widzę, że no. Moi drodzy, jeszcze na szybko obczaję, o co chodzi z tym. Ok, czyli ja będę miał 4000 punktów, będę mógł, moi drodzy, losować, więc będę mógł sobie jakąś broń wylosować mega fajną. Mam nadzieję. Ale na razie, moi drodzy, ja bym chciał poaktywowywać wszystkie tutaj właśnie pistolety, które będą same strzelać samoistnie. I po prostu, a nie, dobra, tu już jest aktywowany. Żeby po prostu, no, moi drodzy, nam to ułatwić. No i dobra, idą zombiaki. Tutaj widzę butlę chyba wybuchającą, więc sobie już pierwszego, moi drodzy, chłopa.
Postrzelam sobie trochę tej małej broni na daleko, oczywiście. No i mamy, moi drodzy, RPG. Teraz zauważyłem. Czyli to, co właśnie o to wcześniej mówiłem. I teraz sobie może wezmę trochę noża. Trochę sobie pogram na noża, tak jak w CS-ie. Pyk, pyk, pyk. No, chłopie, leżysz. Nie leżysz? No dobra, nie leżysz. O, wezmę sobie, moi drodzy, na pierwszą osobówkę, bo się wtedy lepiej gra. Pyk, ale lecą, dobra. Nie, no to jest OP normalnie, moi drodzy, że to jest po prostu szok. Dobra. Zombiaków, o, tutaj widzę. No, powiem wam, emocje są. Jak się tak mniej będzie miało HP, to po prostu jest trudno je zabić, więc trzeba, moi drodzy, szybko reagować, jeżeli chodzi o właśnie strzelanie do tych zombiaków. Moi drodzy, gościa ratujemy, bo chłop ginie zaraz normalnie, bo nie chciało mu się odbudowywać, no i teraz wychodzi. Dobra, moi drodzy, bo tutaj zaraz się stanie tragedia. Nie chcemy tutaj w ogóle, żeby nam chłopy ginęły. O, dobra. F. O Jezus Maria, jak się wystraszyłem, dobrze, że zdążyłem. Dobra. Lecisz, chłopie, ty też. Napiszcie, moi drodzy, w komentarzach, czy też chcielibyście oficjalnie jakieś inne gry Minecrafta, prawdziwe życie, bo, moi drodzy, nie dokończyliśmy tej serii, bo też zniknąłem na długo. Dość, a w tamtym roku, moi drodzy, mamy 2025, minęło dokładnie 7 miesięcy i też bym chciał po prostu wrócić. Oho, strzel. Dobra. Chciałbym i z nagrywaniem, więc jeżeli chodzi też o montaż i po prostu będzie, moi drodzy, coraz lepiej chodzi o montaż, a my teraz mamy właśnie zmianę mapy. Mamy sobie, moi drodzy, i mamy następną falę, jest to mapa jakaś inna. Uch ty, takie średniowiecze trochę. Tutaj widzę zasieki, tutaj mamy górne, no dobra. Trzeba się, moi drodzy, zapoznać, czy to jest jakoś do czegoś służy, ale raczej chyba nie, więc sobie, moi drodzy, poczekamy na falę zombie i zobaczymy, co będzie dalej. Teraz, moi drodzy, zauważyłem, że mamy tutaj maszynę do odblokowywania broni, więc ja sobie ją unlockuję i zobaczymy, moi drodzy, czy będzie można coś wylosować. A nam się zaczyna 14. runda zombie, więc, moi drodzy, pora walczyć. A co tutaj mamy? Dobra, biorę. To jest... O, bo granat <laughs> wyrzuciłem, dobra. Niech wybuchnie. No nie, straciłem broń. No dobra, trudno już. A tutaj 745 punktów, więc to jest naprawdę mało. A ja sobie postrzelam trochę na daleko. Ponieważ czemu by nie? Czemu zaraz zobaczymy. Aktywujemy wszystkie, moi drodzy, bronie.
I tutaj tereny, bo to właśnie też chodzi o tej grze, żeby unlockować wszystkie tereny, moi drodzy, bo jak widzicie, tutaj dużo zombiaków jest. Trzeba... Ło, boss! Dobra, boss już leży. Tutaj już, moi drodzy, są tacy trochę łatwiejsi, chociaż moim zdaniem powinno być tak, że na przykład nas tej bali chodzi o grę, no ale jak widać, no na razie tak nie jest. Trochę już tutaj powiem wam, że wybijamy razem z moimi tutaj kompanami. Tutaj mamy, moi drodzy, hordę 280 HP, czyli, moi drodzy, teraz właśnie zrobiłem przerwę niepotrzebnie, ponieważ chciałem się napić, kurde, a tutaj mi normalnie boss atakuje jakiś. Ale dobra, już tak leży. Powiem wam, moi drodzy, że już faktycznie zaczyna się ten trochę trudniejszy level. Że ja tutaj mam RPG pod trójką. Sobie przeładuję i BUM! I lecą kolejne zombiaki. BUM! O, ale teraz strzeliło ładnie, no. Powiem wam, że ta gra ma swój urok i dużo osób w nią gra, dokładnie 5000 osób. Mi się spodoba oczywiście. Dobra, więc co tutaj strzelamy? Kurde. I powiem wam, że po prostu było nam łatwiej, albo sobie może broń odblokuję. Zobaczymy, co nam, moi drodzy, tutaj wylosuje. Tutaj ludzie cały czas strzelają i chyba muszę im pomóc. Bo zobaczcie, co tu się, moi drodzy, dzieje. Teraz czas ustaliśmy. No dobra, biorę to. Mamy, moi drodzy, Skara. No, to też jest dobra broń. O kurde. No, potężna, potężna broń, moi drodzy. Dobra, teraz sobie będę to strzelał. Bossa. Mini takiego bossika. Ciekawe, kiedy będzie prawdziwy boss, że po prostu będziemy musieli strzelać. Pyk, moi drodzy. Możecie napisać w komentarzach, czy jak wam się podoba obecnie powrót na ten profil. Bo, moi drodzy, jeżeli chodzi o mój powrót, ja się mam nadzieję po prostu, że będziemy po prostu, jak to można tak powiedzieć, ze sobą tutaj gadać przez komentarze. O, my, moi drodzy, atakujemy teraz największą hordę, bo to już jest, moi drodzy, 55 HP, więc warto. O, czy się uda, czy się nie uda, ale mi się wydaje, moi drodzy, że się uda, bo już 34 HP, że, moi drodzy, już chyba wygraliśmy. Maksymalne amunicję mam teraz, dostałem, bo wziąłem jakąś skrzynkę. No i dobra, tutaj już idą ostatnie, moi drodzy, ostatnie kilka zombiaków, które będzie rozwalonych. I uwaga, mamy to. Przeszliśmy. Mamy, moi drodzy, udało się, 0 HP. I teraz możemy sobie głosować na następną mapę. Ale, moi drodzy, z racji z tego, że po prostu nie wiem, czy wam się będzie chciało dalej oglądać ten film, więc, moi drodzy, zróbmy tak. Będzie kolejna część, jeżeli zostawicie, moi drodzy, dwie łapki w górę i będzie, moi drodzy, zmiana mapy właśnie, jeżeli chodzi o tą grę. No i co? Ja, moi drodzy, się z wami żegnam.